Bo wy jesteście panami. Okej, to siema SCP, z Wakar.
Siema.
Ksawer.
Siema.
I Paulina, która spada, bo Wakar ją zrzucił. Nie odezwie się.
<laughs> No tak. A więc siemaneczko. Dzisiaj gramy sobie w Minecrafta i to jest nowy odcinek, znaczy nowa seria Minecrafta.
Nowego serwa.
No.
No. Ostatnio nam się to niestety nie udała,
Już kopiemy drewienko.
Lawa pulka jest od razu.
bo trochę ja zbyt chyba strajhardowałem.
Lawa pulka jest od razu. Kochać.
Troszeczkę, tak.
I trochę byłeś zbyt debilem i mnie zrzuciłeś do lawy, kiedy miałem wszystko diaksowe.
No się teleportowałem, no i nie zdążyłem sobie odpuścić palcem, a nie kliknąć.
Od razu mam lawa pulkę jak coś.
Lawa pulka to spoko.
Ej, to ja robię, szukajcie żelazo.
No to ja mam tutaj węgiel, więc no, będzie łatwo.
A węgiel to tam...
Ale nie, na później, do przetopienia tego żelaza.
Ale jako, że jest lawa pula, no lecimy. Ja już robię portal do Netheru.
Ale nie, na razie sobie zrobimy chatę. Mhm.
Tak, na razie zróbmy sobie chatę. Dwie nawet!
No, dwie są.
Dwie obok siebie.
Dwie lawa pulki?
Czemu ja na speedrunach nie mam czegoś takiego?
Po co wam dwie lawa pulki aż?
Nie wiem.
Nie wiem, ale żeby robić trapy na
To są obok ciebie, więc co zrobić?
nic nie mówiłem.
W sumie do biegania w kółko, aby zrobić sobie na szybko bo ekspiarki, to może być.
Ale tutaj jest kobl od razu.
Pamiętajcie, na pierwszym odcinku nigdy się nie kopię tunelu. To w
Co?
No chyba, że Paweł jest takim tryhardem i od razu leci po diamenty.
sumie można następny raz. Spoko, po odcinku polecę po diamenty, bo bez sensu się kopać. Na odcinku.
To jest akurat na odcinek.
Nie, diament na odcinek nie, kopanie nie.
Oczywiście, że tak myślisz. Ale wiecie, jaki jest problem? My musimy mieć diaksowe siekiery, ale jeśli miejsce, gdzie nie ma lasu. Ja bym poszukał miejsca najpierw, gdzie lasu nie ma.
Zesrane klawisze stałe.
Ja właśnie idę szukać.
Nie, no właśnie o to chodzi, no w lesie będzie śmiesznie.
Nie, Paweł, obok lasu, żebyśmy mieli miejsce na cokolwiek.
No, żebyśmy mieli od razu drewno.
A można było w sumie zrobić tak całą mapę z lasu? Możemy sobie tak kiedyś zrobić taki challenge, że cała mapa to jest las.
Pszczółki mam w ogóle.
Nie. Ale wiesz, że my byśmy w nieskończoność.
Ale będzie właśnie śmiesznie, trudno.
Ale my byśmy w nieskończoność to robili, bo nie ma końca mapy w tym. Wiesz.
No.
Ja bym musiał ustawić specjalnie to.
To w ogóle... Czy my naprawdę jesteśmy aż tak głupi, my się od siebie oddalamy? Ale okej.
Tak. Ale później podamy kordy przecież.
No, kiedyś się spotkamy przecież.
Dobra, robię już pierwsze jakieś rzeczy.
Kurde, ale to jest tu ładnie. Znalazłem bardzo fajne miejsce.
A bo to ja się robimy na tym serwerze tak, że każdy jest daleko od siebie i się osobno wszystko sobie robimy.
Tomek.
No można i robimy miasta i jak się pokłócimy, to można sojuszników zrobić wojnę.
Nie. A nie, no to by było bez sensu taka wojna co sekundę. Zgadując Ksawera i Wakara i was wszystkich, to by tak było.
Nie? A pierwszy mam epokę kamienia, S.
No, a ja jeszcze nie mam jedzenia.
Dobrze.
Ksawer, naprawdę, no. Typie.
Bo ja idę szukać ten miejsca, gdzie jest.
Jakby nie, że z was się naśmiewam, ale ja lubię mówić czasem S. I to były żarty.
Dobra. Chodźcie do mnie. Jeśli ja tutaj.
Ksawer takie, chodźcie do mnie, mam pełno równego terenu. Wchodzisz tam i jest las i...
Czy ty możesz?
Nie.
Już mamy jedno łóżko.
Początek muszę... O, lawa pulka. Dwie lawa pulki.
Jezu, ale lag.
O, lag. Oczywiście.
Okej?
Ty już sobie ulepszysz rzeczy?
Ej, ja miałem... Ja?
No.
No oczywiście, co ty myślisz? Ja już mam wszystko...
Szybki jesteś.
No trochę tak w fajnym miejscu. I każdy robi swoje miasto. Ej, ale trochę... O, mam równy teren, to jest moje. Moje. Nie oddam nikomu. Moje.
To podpisz.
Aha, i jeszcze mam ciemnodębowe.
Okej, kurde, idealnie.
Ksawer, twoje ulubione drewienko jest moje.
Ja sobie robię tego.
Masz?
Mam ciemnodębowe.
Bierz go dużo. Kordy zapisz.
Nie, bo ja się będę tutaj budował.
A.
Typie.
Znaczy nie.
No sadzonkę przynajmniej jedną.
No weź, jak ja to będę kopał 3 lata, bo takie bycze.
Old.
Na serwerze tym moim na pierwszym to mieliśmy właśnie obok ciemnodębowego. Dobra, ja już zaczynam chatę robić.
Już ma kamienną siekierę.
Ja mam kamienne wszystko oprócz motyki i łopaty. I zabiłam właśnie świnki, żeby mieć żart.
Ja na razie mam tylko drewnianą siekierę.
O nie.
Więc jeszcze ogarnę ten
Ja cię, ile ja mam koni?
W sumie
Ej,
Będę miał same
kser na cholerci.
powiem wam,
wełny.
W sumie kser na cholerci siekiera drewniana. Jak ona ci prawie nic nie daje.
ona prawie nic nie daje.
Ja się biję trochę, ale ja głównie po owce tutaj przyszłem.
Po opsa?
Po owce.
Aha, owce. Ja takie, co ty masz diaksowy kilof już?
<laughs> Ksawer full tryhard.
Chciałbyś.
<laughs>
No właśnie.
Ja nie tryharduję w Mina.
Ale pamiętajcie, Wakr taki protip.
Ja już zaczynam robić chatę.
Nigdy pierwszego odcinka się nie kopie. A bardziej nigdy na odcinkach ani na live się nie kopie.
No wiem. Nie, nie, na live'ach właśnie, ale na odcinkach to tak trochę nudno.
Czy można wtedy zrobić tego timelapse albo tego.
Aż
Albo ten, zrobić cięcie.
Ej, ja robię jakby to te.
Ja mam iść na łóżko.
Aha, to ja mam tylko jedną wełnę. Ej, jakby co?
Mam.
Ja robię coś, taką chatę, że te takie filary będą z... Filary? Nie wiem, filary czy co. Te słupy takie. Będą z ciemnodębowego, ale ściany będą z brzozowego.
Mhm.
Bo brzoza jest jasna.
Tu jest ten ciemnodębowy, dobra. Dobra, ja sobie go już oznaczę po prostu.
O, ty u mnie jesteś? Klepa.
Nie, na mapie sobie widzę.
Klepa.
przekopę będę.
<laughs> Klepa o ciemnodębowe. Nie ma. Ja już mam węgiel, to sobie oświetlę teren. Ej, wydaje mi się, że tutaj, na tym serwerze, to już na tamtym rozwijaliśmy się szybko, a tutaj to lecimy jak burza.
Straty.
Ja po tym odcinku normalnie już lecę po diamenty.
Znaczy, bo tam była wyspa. Znaczy,
No tam, znaczy tam nie było to aż tak fajnie, bo na wyspach świerkowych musieliśmy lądować.
no tak, a świerk, no to takie według mnie najbrzydsze. Chociaż nie, to ta tropikalne całe, nie te, wiesz, które.
No tropikalne drzewo jest takie mech.
No tak, jest takie. Te takie pomarańczowe, nie?
No.
Oluj pomarańczowe drewno najgorsze gówno na świecie.
Ono jest słabe.
Nawet różowe jest już ładniejsze.
No.
Akacjowe jest w miarę okej.
Nie. Akacjowe jest właśnie słabe.
A no to okej, no ale no.
Według mnie akacjowe jest najgorsze.
Nie, według mnie są gorsze.
Dobra, nie rozmawiajmy o drzewach, bo się drzewa obrażą.
<laughs> Nagle wszystkie znikną na serwerze.
Mhm.
<laughs> Śmiesznie by było. Kurwa, ja muszę tam do każdego poprzychodzić, pościnać mu wszystkie drzewa.
Paweł.
Na był sztonks.
Jestem ogólnie, Paulina by się za mnie ten zadowoliła, bo jestem w
A ja już mam
Takie
brzozowym lesie.
13.
wakr jak ja powiem kurde. Paweł, Paweł, Paweł. Dosłownie.
Mam pola.
No co? No bo to nie ma być takie. Jak ty mówisz, nie mówisz kurde tylko cały czas, znaczy nie mówisz kurde raz na jakiś czas, tylko kurde, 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 kurde.
Ja wyszłam z lasu ogólnie.
Właśnie to jest mój piękny content. Jedyne słowo, które potrafię, to kurde, kurwa, szmata, dziwka, palwroty i jeszcze kilka innych słów.
Dobra.
Daję nagle pod tym filmem 30 wyświetleń.
Jezus Maria, ile ja mam tutaj koni.
Jakby było, to powiem ci, bym tak gadał.
<laughs> Ja już bym nigdy nie zrobił family friendly. <laughs> No nie.
Ogólnie masz bardzo family friendly, wiesz?
No.
No Paweł ma super family friend.
Powiem ci tyle, miałem z 4 odcinki na tym kanale family friendly, bo mi się nie chciało przeklinać. <laughs> 4 dosłownie chyba.
Się wkurzyłeś na Artura.
Tyż.
Ej, to jak w sumie ten... Czekaj.
No kurwa, co za gówno.
Jezu, czanki mi się nie chcą generować.
Jaka cofka fajna! <laughs> Ej, dosłownie mnie ten...
No, przez to mi czanki się nie...
Tepło chyba mnie o 10 dirta, bo dirta kopię, żeby wyrównać teren.
Ja kurwa skosiłem całe drzewo i kurwa mnie cofnęło. I to drzewo normalnie stało całe i zdrowe.
No. <laughs> Piękne lagi MC.
Ja pierdzielę już co gówno. No, z tradycją na tych serwerach.
No.
Wakar?
Wakar? Co ty tu robisz?
Co?
My się lata nie widzieliśmy. W końcu wróciłeś z tej Mariny.
<laughs>
Gdzie ty byłeś? W Wrocławiu?
Nie bij.
Meliniarzu najgorszy?
Ej, ej, co? Ej, czekaj, co?
Idź stąd, to jest moja działka.
Ale ja nie wiedziałem, że do ciebie trafię. Ja zrobiłem takie wielkie jedno kółko.
Moja działka.
Chodź.
No to wychodzimy z serwera.
Nie, Wakar, zostań. Kurwa.
No Paweł, wyjdź z serwera, żeby...
Czemu?
Czekaj chwilę.
No spanko.
Żeby co? A nie, bo bez sensu, no to jest już takie oszukiwanie lekkie, Wakar.
Jezus ma...
No ale nie.
Ale popatrz, budujesz sobie ładną chatę
Ale gościu, to jest oszukiwanie
przez twoje
No wyjdźcie.
bardziej już.
nie chcę spać ci
Ale gościu, to jest
Nie.
wybucha creeper.
oszukiwanie, kurwa. To jest oszukiwanie już. Bo ustalony, zero, kurwa, tam żadnych cheatów nielegalnych.
Wychodź.
Paweł.
Kurwa, nie da się nic z nimi grać.
Wychodź z serwera.
Patrzcie, widzowie, pokażę wam taki
Brawo, Paweł coś
No
trik.
ogarnął.
Alt F4, poczekajcie.
dobra już.
Odinstaluj Minecrafta. Usuń Wakara ze znajomych. Polecam. Plus 10.
Magda Gessler.
To wam da plus 10 do inteligencji. I do nieoszukiwania w grach. Kto się obraził? Kurwa. Śmieciu jebany. Bez game modów, bez rzeczy tego typu. W sensie bez oszukiwania po prostu.
A to nie jest game mode.
Ale to jest oszukiwanie akurat.
Jakby takie, według Pawła wyjście z serwera to jest komenda.
A nie no, gościu! Wychodzisz z serwera, aby się zrobił dzień.
Nie no, wyjście
To jest takie ala oszukiwanie, gościu.
Kurwa, na serwerze od Mikiego to było przynajmniej fajnie i nie trzeba było co chwilę sekundy wychodzić z serwera.
Ogólnie aż z gór wlazłem. Się zaraz zabiję.
To jest plus. Kiedy myk 20 pochodni już?
Okej, to pa.
Ne?
Papa.
Kurwa
Czy żyję?
To się...
już mam 20 pochodni. Ne.
Dobra, ja też znalazłam sobie polanę.
O
Piękną.
Tu ktoś ma?
O nie!
nie!
Ludzie, kto tu się buduje? Kuś! A tyś.
Proszę stąd iść.
A idź. O wiedzie.
O, ja tak samo trafiłem, Paulina!
Majne.
I jeszcze tyle koni ładnie tu było, a on to zajął.
<laughs> Nie ma.
O
Dobrze się buduje daleko
Nie,
nie, trafiłem na świerkowy
od was.
dopiero chciałam konia.
las.
Co długo jednak chyba się będę przenosił i się przenosi jeszcze dalej od was.
Trafiłem na świerkowy las.
Zajął najlepsze miejsce.
Wakar, trafiłem na wakar, naprawdę.
<laughs>
Nie, ja w świerkowym lesie jestem, zajebiście.
Wakarki bawią i psują marzenia.
Mam, ja już mam swoją miejscówę. A idź.
Też, bo ja mam tutaj tak ładnie.
<laughs> Że aż świerkowo.
Bardzo.
<laughs>
Tak, właśnie świerkowo.
Gotowe.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Gotowe, gotowe.
Raz, trzy, cztery.
Zbieram kwiatki.
Nie! Mój dom to miał być kwadrat, nie toko.
<laughs> Spoko, ja też mam prostokąt. <laughs>
Robimy kwadrat. 5 na 5.
O,
Robimy prostokątową masakrę.
bo
<laughs> Prostokątowa masakra.
<laughs> O dziś to jest prostokątowa masakra, kurwa śmiecie.
O!
a ja wygrałam życie.
Czekaj, ja lecę pociągnąć dębowe drewno.
Jaka miejsce? Nie, dobra, wygrałam.
Paulina takie dobra. Wykopałem klocek dirta, już przeszłam Minecrafta.
A, to mnie bijesz!
Ty wakar.
Pufferfish! O nie.
<laughs> Ty wakar. Kurwa, znów ten dał przeklina. No nie da się, kurwa. W myślach. <laughs> Nie ma family friendly, suko. Nie dla psa. Cześć, sprawdź, czy to się nagrywa. Nagrywa się. Czy już 14 minut?
Dobra.
Co?
WTF, o co chodzi?
Ej, wiecie, że za 9 minut jest matematyka chyba?
O
Nie wiem. Tak, matematyka.
O, Ksawer, jesteśmy pod kamienia.
nie, jak za 5 minut? Za 9 minut.
Czy ty jesteś głuchy? Powiedziałam za 9 minut.
Powiedziałeś za 5.
O co wam kurwa chodzi?
Za 9.
Według mnie to było 5.
O co wam kurwa chodzi, takie pytanko?
Zamknij się.
Nie.
No, <laughs> co ja robię?
No ja mam tyle. Wracam do starego kontentu, ale nie do Fortnite'a. A może jednak do Fortnite'a wrócę? Nie wiem, no.
Czemu?
No jak...
Czemu do Fortnite'a? Bo lubię.
Bo lubisz powracać?
No. Wejście smoka zrobię, kurwa.
Raz na ruski rok nagrywasz tego Fortnite'a.
No.
<laughs> Lak.
Raz na sektyliard lat i chuj.
Okej.
Nie chcę wam nic mówić, ale ja już mam żelazo.
Więc... Nie chcę ci nic mówić, Ksawer, ale te moje pointy są zjebane. Przynajmniej minimapy mi pokazuje.
Ustawiaj.
<laughs> Ty wakar. Znowu przeklina.
Bo ja ci zaraz... Ja ci usunę całe filmiki.
Istnieje, że mi stare filmiki?
Tak, bo ja mam już 8 żelaza, więc kozak.
I zgłoszę twoje.
Duże K.
No. Nie zesraj się, Wakar, nie zesraj się. Nie twórz się family friendly, bo family friendly na start kanału to nie jest dobry pomysł.
Dobra, zesraj się, to możesz mówić.
Bo nikt nie lubi oglądać małych youtuberów, którzy tworzą family friendly. Każdy lubi nie family friendly małych youtuberów. To jest fajne.
Wiem. Dobra, czyli jesteś debilem o życie.
O, Wakar przez to otworzyć family friendly oficjalnie chyba.
Or.
Nie, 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 nie.
W końcu przemówiła do niego jasna strona mocy. <laughs> Kurwa.
Jasna, jasna strona cienia.
Jasne.
Jasna strona dupy.
<laughs> Dosłownie. Mój śmiech jest zjebany.
Jasna strona dupy.
<laughs>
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 Ksawer, no już bez przesady, nie?
Jasna strona zjebanego kontentu.
No to nie pasuje.
<laughs>
Dobra, to mi się już robi.
Powiem wam tyle.
I Paulina takie, jestem?
Wyjątkowo nie family friendly content jest dobry. Jest śmieszny.
Ja, ale fajnie wygląda.
Śmieszniejszy.
Wżuk dobrze.
Fuj, dobrze, co mówisz?
Wżuk.
<laughs> Jak to wygląda? Kloc. I na ile kratek? 4 na 4 oczywiście, że.
Nie, 5 na 5. A, no.
Woluju!
O, jedną kratkę sobie pomyliłeś. No, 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 smort.
Kurwa.
No, Ksawer, jak ty masz żelazo, jak ci nie wyskoczył?
Pierdolone gówno.
No bo już nie mam, bo ja wykopałam dopiero rudę.
<laughs> O ty szmatosz. Ja wykopałem dopiero rudę. Jak wykopujesz rudę, to dostajesz achievement. A nie, jednak nie.
Co?
Kripcio?
<laughs>
I co?
Jednak nie.
Macie żelazo.
Kurwa, już mam stak drewna.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Ksawer, mówiłeś coś, że jako jedyny
I co?
Jakby co, to ja wam daję fory, bo ja na odcinkach nie kopię.
Czekaj.
To są fory, pamiętajcie. Zaraz tryharduję. Spoko, nie musicie się bać.
O, mam nawet lawę, łe. O, ja ci prawie wpadłem.
Tylko Wakar zaraz przyjdzie do mnie, zobaczyć, jak ja się miewam.
Nie.
Nigdy.
Prosta, zwięzła i nieprzyjemna odpowiedź.
Ale ja ci chciałem pokazać.
Nie ma chuju tępy. <laughs>
Czy to był creeper?
Ta, to był twój stary.
Nie. To nie.
<laughs> On nigdy nie przestanie.
Wydaje się, robimy roast Wakara.
Tak.
No.
Co powiedziałeś, bo nie usłyszałem? Gzublost?
Dajcie robimy roast Wakara. Normalnie.
Nie wiem, ja nie słyszę w ogóle, co
Roastujemy Wakara.
Biedna Wakara.
ty gadasz.
Kurwa, ty jesteś upośledzony śmieciu jebany? Dajcie robimy roastowanie Wakara! Teraz słyszałeś?
Aha, bo ja... Tak, bo ogólnie jak ty gadasz, to słychać tylko to. To z tego, że masz...
Ty też masz lagi!
Nie, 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 nie chodzi o to. Z tego, że masz mikrofon lepszy od nas wszystkich razem wziętych i tak słychać
Bo kurwa cicho mówię!
Nie, bo cicho nie umiesz mówić.
Który macie level?
Czwarty.
Co?
A co?
No, ja mam drugi.
Czwarty też.
<laughs> Ksawer chciał zaimponować.
<laughs>
Ale nie, mówię tyle, ile mam, no.
Ksawry chciał się podlizać, jednak mu się nie udało.
Nie, że zaimponować, tylko żeby było.
<laughs>
Żeby nie było, że jestem takim biedakiem, robakiem, śmierdzielem, że nie mam.
Stary, nie będziesz biedakiem, robakiem, śmiercielem, jak nie będziesz lizał innym dupy.
Nie, że...
To wtedy nie będziesz. Taki tip.
No. Tak, to jest true.
<laughs> No, nawet Wakar to potwierdził, a więc no. Kurwa, masz takie potwierdzenie, kurde. <laughs>
Boże, ile ja będę miał węgla.
Kurde.
Jeśli będziesz każdemu lipę, to wtedy będziesz menelicą karlicą.
No.
Tak.
No tak to jest w życiu, Ksawer.
Texar A. Czyli już jestem. Fajnie wiedzieć.
Dobra, i kopanie łapką drewna to jest moje ulubione.
O kurwa.
A mój to jest kopanie kamiennym kilofem węgla. To też zajebistego.
Twardy zawodnik.
<laughs> Chyba obsydianu chciałeś powiedzieć.
Nie, woda.
<laughs> Nie, woda. Odkryłem wodę.
<laughs>
<laughs> Najgorzej.
Okrucieństwo dla mnie
Ty już
Jak?
to jest.
20 minut odcinka, kiedy? Co? O co chodzi? Kurwa. Dla mnie to było 5 sekund. Ty wakar, kurwa, czy on może znowu nie przeklinać? <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
Panie montażysto, panie montażysto Wakara, proszę to zablurować.
Chcę podkreślić.
On nie ma montażysty. Jego montażysta ta go nie lubi.
O nie. O nie. 3 aimboty.
Czy bo ty co, aż tak mało?
No powiem ci, wlazłem do kopalni i mówię sobie, dobra, nie ma tutaj nic. Czyściutko. Ale myliłem się. A, mam na insight.
Poczekajcie, czy ja mam inteligentny pomysł?
Nie.
A nie.
Ha, ja mam inteligentny pomysł.
O kurwa, ty, to będzie dobre.
2
Ha, palisz się,
Dobra.
minuty jest lekcja.
Mendo.
2 minuty i lekcja.
Fajnie.
O kurwa, ja pierdolę. Panie Mata. Zgadłem?
Tak. Tak.
Nie.
O co chodzi? Aha. Co kurwa? Przepraszam?
Czy ty możesz to wykopać?
Czemu ten szkielet pali się 3 lata?
Właśnie, ja teraz nie mogę zrobić siekiery.
Lagi to mama, no tak, to znowu serwer. Wyjdź stąd.
Mam plan.
Byku.
Wykonam go sam.
Mam plan.
To kurwa, to będzie może ładnie wyglądało.
Wykonam go, sram.
To będzie serio ładnie wyglądało. Nie myślałem, że aż tak.
Dobra, no to narka.
Czemu kończysz? Chcesz się kończyć nagrywanie, czy co?
No, nagrywanie.
Okej, to elo, widzimy się w kolejnym odcinku i co z szmata do mnie pisze?
Nie.
<laughs>
Ale dosłownie, idealnie wtedy, kiedy <laughs> chcę zakończyć odcinek. To idealnie ktoś do mnie napisał.
Do mnie akurat napisał Seba.
A do mnie akurat nie wiem, kto napisał. Oho, Seba. <laughs> Oho, Seba. <laughs> A nie, to było idealne zakończenie odcinka. To elo, widzimy się w kolejnym odcinku i cześć, cześć!
Nara.
Na.